Informacja o projekcie nowelizacji ustawy, na mocy której Piła uzyskałaby status miasta na prawach powiatu, spadła na pozostałe gminy jak grom z jasnego nieba. Zdziwienie i niedowierzanie to najlepsze określenie. O pomyśle czternastu senatorów, w tym między innymi Mieczysława Augustyna z P O, nie wiedzieli zarówno przedstawiciele starostwa, jak i gmin wchodzących w skład powiatu. Dalszy rozwój tej sytuacji budzi wielkie emocje, dlatego też telewizja Asta postanowiła po raz kolejny zorganizować salon gospodarczy, który będzie okazją do dyskusji na ten temat.
Sprawa stała się orężem w wojnie między Urzędem Miasta a Starostwem Powiatowym. Obie strony używają coraz cięższych argumentów, wytaczają coraz cięższe działa, a gdzieś w tym wszystkim zabrakło miejsca na merytoryczną dyskusję. Chcemy stworzyć forum do takiej rozmowy.
Podczas salonu dominować ma merytoryka, dlatego wśród zaproszonych gości będą nie tylko przedstawiciele starostwa i urzędu miasta, ale także eksperci oraz przedstawiciele miast, które razem z Piłą chcą stać się miastem na prawach powiatu.
Zaprosiliśmy nie tylko samorządowców, ale też ekspertów, którzy się wypowiedzą, a także samorządowców z Wałbrzycha, którzy są zadowoleni z podziału, i z Ciechanowa i z Sieradza, którzy mają wątpliwości.
Organizowany salon ma być szansą na przeniesienie ważnych spraw na antenę telewizji. Za jej pośrednictwem widzowie będą mogli poznać stanowiska dwóch skonfliktowanych stron. Całą sprawą żywo interesują się mieszkańcy powiatu pilskiego. Telewizja Asta, wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, będzie transmitować całe spotkanie.
Salon odbędzie się w czwartek o godzinie osiemnastej. Transmisja oczywiście na naszej antenie oraz poprzez stronę internetową. W związku z tym cały blok premierowy z godziny osiemnastej przesuwamy na godzinę dwudziestą pierwszą, a ci z Państwa, którzy nie będą mogli obejrzeć salonu na żywo, zapraszam na powtórkę w piątek o godzinie piętnastej.
Czy Piła stanie się miastem na prawach powiatu? Jakie są zalety oraz wady takiej decyzji? Czy powiat pilski będzie przez to w gorszej sytuacji oraz na ile są to realne plany? Odpowiedzi na te pytania otrzymacie Państwo już w najbliższy czwartek o godzinie osiemnastej na antenie telewizji Asta.